Dzień dobry. W nocy było -7. W zasadzie to chyba jeszcze jest. Więc piecyk tak nam grzał do 16 stopni, do 15. Ale trzeba było rano podkręcić. Ja się jeszcze grzeję w łóżeczku, ale spało się super.
Mi też o dziwo spało się super. Zobaczmy, jakie są parametry na naszych wskaźnikach. No było minus 7. Tutaj było minus 7, a tutaj było 15. Teraz już od pół godziny się grzeje. A takie mamy parametry, jeżeli chodzi o zużycie prądu. Kawka wchodzi.
Patrząc na nasze wskaźniki energii, wychodzi na to, że to, co mamy, czyli bateria 280 amperogodzin, pozwala nam na spędzenie 3 nocy w off-gridzie, używając grzania Webasto, oświetlenia, Starlinka i lodówki. Także setup super.
Ale ten tutaj mały gość jest zasilany niestety z kostki. On ciągnie tyle energii, że no drugi akumulator trzeba do niego. 280. Chyba za dobry kupiłem.
Pora ruszać. Dalej. Wyjeżdżamy i zmieniamy miejsce pobytu na Pieniny. W Pieniny jedziemy przez Słowację. Im bliżej Słowacji, tym bardziej biało. I wreszcie ośnieżone, zmrożone drzewa. I to jest zima, prawda?
Oczywiście. A ja w okularkach, bo słońce świeci. No popatrzcie, jak jest pięknie. Warto było przyjechać tutaj dla takich widoków.
Absolutnie.
Gdybyśmy nie wyściubili nosa z Warszawy, to śniegu byśmy pewnie szybko nie zobaczyli.
No i cała zima by była taka ponura.
W takiej ilości.
Tutaj o, wyjeżdżamy z lasu, a tu piękne słoneczko.
No to wjeżdżamy do Słowacji.
Droga taka trochę nieodśnieżona tutaj.
Czarno było chwilę przed wjazdem
Tu jeszcze nie dość, że 9 stopni nachylenia, to jeszcze nieodśnieżone.
i zakręt.
No to jedynka, puszczone wszystko i po motocyklowemu będziemy jechać. Normalnie lód tutaj na zakręcie. Nie wiem, czy wyciągać łańcuchy. Dobra, nie będziemy się wygłupiać, wrzuciłem dwójkę. Bo tak to jeszcze te 100, 111 km dojedziemy, nie wiem, w 8 godzin. Zobaczymy, jak będzie dalej.
No jedziemy przez Słowację ze względu też na widoki.
O, na przykład tutaj, no po prostu lód.
Ale ostrzeżesz mnie, jakbyś chciał awaryjnie hamować.
To nie można awaryjnie hamować.
Ale jakbyś chciał test hamulców zrobić, to też mnie ostrzeżesz.
Nie zamierzam. <laughs> Mam hamulce, ale nie używam. <laughs>
Taką drogę sobie wybraliśmy. Wzdłuż granicy. Naprawdę zima w pełni. Jeszcze jesteśmy po słowackiej stronie. I taki zachód słońca na koniec dnia. Jak to ja zawsze mówię, a Daniel się ze mnie śmieje, budyniowe niebo. A do naszego kempingu, do Polany Sosny zostało nam 15 minut i 15 kilometrów.
Jest -5 na zewnątrz.
Chłodnawo się zrobiło. Albo przywieźliśmy temperaturę z Bieszczad.
Jedziemy wzdłuż Dunajca. I jeszcze piękniejszy widok. Na niebo oczywiście.
Na góry też po lewej stronie, zobacz tu na wprost. Widzisz?
Ja widzę, ale czy kamera widzi?
Ale kamera pewnie nie widzi. No rysy widać prawie. Czyli tą Łomnicę.
Tak, Daniel bez dwóch zdań będzie teraz co chwilę widział rysy.
No bo ja Tatrów wysokich nie widział jeszcze, hej. Och, ale pięknie. No teraz chyba widzicie te góry, no bo przecież jak na dłoni.
To wracamy na naszą stronę Krynicy. Jeszcze szybkie tankowanie paliwa do Webasto, żeby nam starczyło na następne 3 dni. Ale z tyłu to rzeźko mamy. Tadam. No, 13,2 w kanareczku. Za późno włączyliśmy Webasto.
Dzień doberek kolejnego dnia. Po tych wszystkich świątecznych potrawach czas na śniadanko w stylu podróżniczym, czyli boczek z cebulką już się smaży. Do tego będą jajeczka, pomidorki, chlebek z masełkiem, herbatka.
A ja nadrabiam Instagramy przyjaciół i znajomych i podróżników.
No bo Starlink działa, więc można z internetu korzystać. Po kilku chwilach taka jajeczniczka wyszła. Smacznego.
Wow! <laughs> Ale widok!
Z takim widokiem to można się budzić. Takie ładne słoneczko. Czas wypuścić drona, żeby wam pokazać, gdzie jesteśmy. Jak widzicie, tutaj zaparkowaliśmy. Taki jest widoczek dookoła. Na Dunajcu cały czas trzepoczą skrzydełkami jakieś ptaszyny.
Zastanawialiśmy się nad wyjazdem w przyszłym roku na święta całą rodziną, jakbyśmy tak całą rodzinkę skrzyknęli i wynajęli sobie, zobaczcie, taką chatę z piską na święta.
Tu masz jeszcze drugą.
Piękny domek, tu jest jeszcze druga i to wszystko jest na tym kempingu Polana Sosny. No pięknie to wygląda. Przy Dunajcu. Tutaj jeszcze jakieś takie tereny rekreacyjne, wiaty, gdzie można sobie grilla zrobić. A tutaj jest chata, która się nazywa ZKIR. Cokolwiek to znaczy. Ale bardzo ładna. Z takim widoczkiem na Dunajec. Zaporę. Idziemy na zaporę. Widać te chaty, które przed chwilą pokazywałem. I idziemy sobie takim mostkiem. Wow, jaka ryba! Patrz, o tam.
Aha.
Przecież ona ma kurde 1,5 metra. Wow, jaka wielka. I my jesteśmy tutaj, Sromowce Wyżne. Później jest Tama i zamek Dunajec. Nie wiem, dlaczego tu jest Czorsztyn napisane. Ale później jest zamek Jezioro Czorsztyńskie później. A poniżej jest przełom Dunajca i tu widać tratwy i można sobie spłynąć i jest pięknie. A, tutaj widać trzy korony. Widzicie?
Może pójdziemy jutro.
Na trzy korony?
No.
No zobaczymy. Czyli taki plan. Jak dojdziemy dzisiaj do zamku, to może jutro na trzy korony?
Czemu nie?
Może? Ależ to jest potężne. Ta zapora. Zobaczcie, jaki to jest siłownik. Tutaj zapora cała ze stali. I że to nie przecieka, zobaczcie.
No sucho.
Nawet kropelka wody się tu nie sączy. Trochę spocone po brzegach, ale jak to jest uszczelnione? Beton
Dostali?
do stali. Tutaj płozy, można zobaczyć tutaj takie płozy metalowe, po czym to chyba się podnosi, ale jak to wszystko jest uszczelnione, to przecież nie ma tam uszczelki ani żadnego o-ringa. A może jest? Zna się ktoś na tym? Dajcie znać w komentarzu, na jakiej zasadzie to działa. O, a tutaj inaczej jeszcze. O, tu przecieka. O, to słabsza konstrukcja. Widzicie tam? W dole? Tam, gdzie ten lód jest? O, tu też przecieka.
A my idziemy tam, nie wiem czy widać, ale tam jest zamek.
Zamek Dunajec w Czorsztynie.
A tam jest stok narciarski.
Nie, to jest zamek Dunajec w Niedzicy. Nad jeziorem Czorsztyńskim.
Bardzo dziwne te nazwy, bo niby nad jeziorem Czorsztyńskim, a powinien być zamek Czorsztyn, a tu zamek Dunajec. Nawet nie nad Dunajcem, bo to jezioro się zrobiło. Ach, wszystko przez te zapory. Nigdy nie wiesz, o co chodzi. Obiekt hydrotechniczny. A to jest jezioro Sromowce. O, i nakaz filmowania jest. Widzicie? Pierwszy raz widzę, że trzeba to filmować. Moglibyśmy iść tamtym brzegiem, ale doszlibyśmy tylko na dół tej tamy, a chcemy wejść na górę i z góry może puścić drona na zamek.
To chodźmy, zanim się ściemni.
Idziemy sobie,
Wspinamy się, dyszymy.
bo tyle przed nami. Dotarliśmy na górę. Pięknie jest, słoneczko jeszcze świeci. Zobaczcie, takie widoczki. Tam mamy zamek. Odczuwalnie jest bardzo zimno, ale
Jak ja się obudziłam dzisiaj, to było odczuwalne -8. O 7:30.
no właśnie. Ale idziemy zdobywać trzy korony.
Ale dreptamy znowu na przystanek autobusowy. Tak jak w Karkonoszach. Wyjęłam mapę, to już mogę wam pokazać, gdzie dzisiaj idziemy. Dreptamy sobie czerwonym szlakiem na przełęcz Trzy Kopce.
I wierzchołkami Łączana, Czoło przechodzimy do przełęczy Szopka. I stąd będziemy schodzić żółtym szlakiem do schroniska pod Trzema Koronami z widokiem na Trzy Korony, które są w połowie drogi.
Taki plan na 4 godziny. Plus dojazdy.
To jest. Kanapki spakowane.
Ciepła herbata spakowana. Raczki też są.
Czekolada też jest.
Muszę się wam do czegoś przyznać, bo wczoraj, idąc myć naczynia do kuchni na kempingu, wywaliłem takiego orła, a w zasadzie wracając, wywaliłem takiego orła, więc dzisiaj troszeczkę utrudniony, troszeczkę znokautowany, ale zobaczymy, jak to będzie. Trzeba być twardym, a nie miętkim. Może nagram, jak jedziemy busikiem. Asia już się sposobi. Myślę, że tu? Tak? O! To my, tak? Dzięki. No to jesteśmy na przystani flisackiej. Pięknie tutaj jest. Tutaj zaczynają się spływy Dunajcem.
Dunajca.
Zobaczcie, jak ładnie. Słoneczko świeci. I tutaj zaczynają się spływy. Idziemy na przełęcz Trzy Kopce. Godzinkę. Idziemy. Czerwonym szlakiem. Tak on wygląda. Łatwo nie będzie. Powolutku. Poślisko.
Niespiesznie.
I tak oto na górę. Dupcia boli, ale idziemy.
A przyznałeś się, że obita?
Tak, przyznałem się, że obita dupcia. Nastąpiło przezbrojenie, czyli ja zmieniłem czapeczkę. Asia też w jednej czapeczce, do tego okularki, no i kijki na propsie.
Nie na propsie. <laughs> Tylko żeby było łatwiej.
No mówię, na propsie. A idziemy w takich warunkach. No pięknie. Przez takie rzeczy trzeba się przedzierać na czerwonym szlaku.
Wiesz?
No stromo, ale pięknie.
I wyłania się nasza łania zza zakrętu.
Dobre.
A ja nie mogę pod niego podejść. Pod ten górek.
A, o to chodzi.
No. I dlatego złorzeczę.
Na ten górek.
Na ten górek właśnie.
Wszystko jasne.
To jest po prostu ten ostatni kawałek, bardzo stromy, śliski śnieg. Trzeba wbijać nogi, ale za mało śniegu na raczki. I to tak właśnie jest. Chyba krzyczę do mikrofonu, ale to nic, się wyciszy. A ty?
A u mnie dobrze. Ja wbijam kiki.
Wbijasz kiki. No dobra. Ostatnie 10 metrów. A czy jak zrobię tak, to on się przewróci?
Tak.
To najwyżej odwrócę. No po prostu dramat. I tu dopiero na tych ostatnich 10 metrach zapiekły łydki. Oh my god.
Jupi.
Ale jesteśmy. Teraz na Trzy Korony.
Teraz przerwa.
Nie ma gdzie usiąść. To słabo. Bo ja bym sobie gdzieś legnął, przysiadł, cokolwiek zrobił, ale zrobił. Pićku i jedzonku. Jeszcze ze świąt pasztecik. No, dobry.
Joluni, mamuni pasztecik.
Dziękujemy, Joluniu.
I gorąca herbatka. Z cytrynką.
Idziemy sobie właśnie takim niebieskim szlakiem. Cisza, spokój, nie wieje. Nie wiem, dlaczego tak szybko idziemy, ale może dlatego, że idziemy po płaskim. Tutaj pomiędzy tymi szlakami czerwonym, A podejściowym i żółtym zejściowym jest niebieski po szczycie, więc jest płasko i bardzo przyjemnie.
No i tutaj jeszcze jest cały czas śnieg, a jak podchodziliśmy, to tam, gdzie słoneczko operowało, już śnieg topniał, już z choinek kapały kropelki.
Tak, a tutaj jeszcze zalesione, zacienione, to jeszcze trochę tego śniegu zostało.
Może być tak, że jak wrócimy na kemping, to <laughs> będzie zielony.
Może być. No, od takiego słoneczka na pewno.
Prognoza pogody zapowiadała się dodatnio, więc ja na śnieg to za bardzo nie liczyłam.
Ja liczyłem.
A tu takie niespodzianki.
Ja liczyłem, bo raczki przecież wzięliśmy. Trzeba raczki założyć. Będzie ślisko. I gotowe. O, jest i ona.
Strumyk jest podmarznięty dość mocno, więc trzeba <laughs> trochę uważać, żeby nie gwiznąć na kamulcach.
No, na tych schodach zrobionych z bali. No, jest lód albo śnieg taki dobrze zmrożony. Raczki na pewno się przydają. Ja mam bardzo duży komfort chodzenia w nich. Jeszcze Asienka chciała coś dodać?
Tak, że nie wiem, czy widać to na kamerze, ale śnieg się topi i pada deszczyk z drzew.
No tak jak Góral powiedział, że będziemy na tyłkach zjeżdżać.
Nie, powiedział, że na dupie.
A, na dupie. Tak, no po gór wiedział, co mówi.
Że na dupie będziemy zjeżdżać. Wiedział, co mówi.
Tak jest. No dobra, to lecimy w dół. Już żółtym szlakiem z przełęczy.
Szopka. Udało nam się zrobić trzy zimowe spacery.
Super. Bardzo mnie to cieszy.
A nic tego nie zapowiadało. Ale to nie od dziś wiadomo, że jak się z Asią gdziekolwiek kanarkiem jedzie, to trzeba być wyposażonym w sprzęt do chodzenia. Obojętnie czy wysokogórskich, nizinnych, płaskich. Musi być sprzęt po prostu zawsze w kanarku.
No
Tego już się nauczyłem.
z tym wysokogórskim to bym nie przesadzała, bo wspinaczki wysokogórskiej żadne z nas nie uprawia.
Sieńka tutaj ma polewkę ze mnie odnośnie wspinaczek wysokogórskich. Dla mnie to jest wysoka góra. 800 metrów nad poziomem morza, no sami powiedzcie. Słyszycie to?
Skrzypi.
To moje raczki wbijają się w lód. Tu sobie strumyczek płynie.
Bo my wąwozem idziemy, prawda?
No teraz tak. Zeszliśmy z góry i idziemy wąwozem. Jak te sosenki tam rosną. No to takim ładnym wąwozem żeśmy szli. No pięknie. Jeszcze kawałek podejdziemy.
Pięknie ośnieżony wygląda naprawdę zjawiskowo.
Doszliśmy już do schroniska Trzy Korony. A tutaj proszę, takie śniegowe warunki i schronisko. Jeszcze. O, teraz widać. Widzicie? 7 koron, czy 3, nie wiadomo. Idziemy sobie taką kładeczką nad Dunajcem. O, taka kładeczka. I tam widać Trzy Korony w oddali. A tu Dunajec pod słoneczko. 9 km szlaków w 3 godziny.
Z przewyższeniem 430.
430, no. No to pięknie zrobiliśmy. No, cóż można więcej dodać.
I udało nam się w zimowych warunkach.
I cały czas takie słoneczko. Pogoda po prostu przecudna. Patrzę na ten Dunajec i powiem wam, że tak jakby wody to tutaj nie za dużo. Jak tutaj spływać tym Dunajcem, skoro tu kamień na kamieniu?
Tak, Dunajec czeka na opady śniegu, potem, żeby ten śnieg stopniał i na wiosnę pojawią się warunki do spływu.
Specjalista.
Żegnamy się z Pieninami nadal w zimowym nastroju. Tak wygląda widok z kanarka o 9 rano. No i pora się zbierać. Tydzień minął, a my wracamy do Warszawy. Gdzieś tam się kanareczek wyłania. Gotowy, posprzątany.
Wiecie co? Chciałem wam powiedzieć jedną rzecz. Zobaczcie, jak widać ten samochód przed nami. Praktycznie w ogóle go nie widać. Natomiast ten ma jeszcze, o dziwo, włączone jakieś tam światła. Nie mówiąc już o przeciwmgielnych, ale bardzo dużo mijamy samochodów, które w ogóle jadą na światłach dziennych. To jest taki mały dowód na to, jak technologia ogłupia człowieka. Po prostu włączony automat, czujnik nie zadziała, bo tak nie wiadomo, czy jest ciemno, czy jest jasno i efekt jest taki, że po prostu w ogóle nie widać samochodów.